Siema, witam was w kolejnym odcinku eFootball przed nami na kanale, tak jak zawsze i wszędzie. E, zmieniłem sobie formację trzy pięć dwa, tak jak na dole widzicie jest trzy jeden cztery jeden, ale no taka powiedzmy trzy pięć dwa, czyli jeden, no Ronaldinho dajmy mu A M F-a, troszeczkę ofensywny pomocnik, pomocnik zwykły środkowy i defensywny pomocnik, skrzydła na R M F-ach i L M F-ach, no i dwóch napastników, wziąłem takich silnych, rosłych, potem ewentualnie prowadzi się Messiego, Neymara, także no problem, jest też Mbappe na skrzydło, Oyarzabal, więc coś tutaj będzie można skombinować. Zobaczymy, jak się spisze ten skład. Przechodzimy do Worldwide Clubs, mamy tysiąc punktów do zdobycia, żeby sobie paczkę otworzyć, także sprawdzimy, jak ten skład się prezentuje w trybach offline. I lecimy pierwszy mecz z Firenze. Sprawdzimy, jak tam nasz skład się będzie prezentował. No, Son Hyung, kurde mać. Troszeczkę mniej tych kroków. Nie, jakżeż to nie wpadło. Kurde, czemu w ogóle w środek poszła ta piłka? Kurde, boski Roni. Zawiodłem się troszeczkę. Jak widać, pierwsza połowa trochę do dupy w naszym wykonaniu i to tak kompletnie nas orali. No, trzydzieści trzy procent posiadania piłki. Totalna klapa. Fuck. Już tam widziałem, jak tam wchodził. Nie wiem, czy to Son Heung-min był, czy kto, ale już chciałem tak dośrodkować. Już było tak pięknie. No gnoją nas. No i tyle. No cóż mogę więcej powiedzieć. No nie możemy wyjść trochę z, włas- z własnej połowy. Jakiegoś rozegrania to tu nie ma. Ale błąd, ale kurwa błąd. Dobra, widzę, że on ma to troszeczkę problemy z bieganiem, ale z siłą to nie ma problemów. No i fix. Ja pierniczę. Uuu. Thomas Müller. Piknie, noż kurde, w końcu. Jakaś składna akcja. Jakieś zarąbiste wykończenie. Dobra, ale jeszcze przyciśniemy. No i fix. jeden jeden, no miało być tak kurde pięknie, no. Dobra, drugi mecz z Bilbao. E, dalej formacja trzy pięć dwa. Zobaczymy, jak, jak mi się będzie nią grało przeciwko Bilbao. Jak na razie tej formacji nie czuję. No i rozklepane. Piknie. Tylko zapomniałem, o Lukaku właśnie, zapomniałem, jak się ten zawodnik nazywał. Już kurde, ludzi w swoim składzie nie znać, ludzie.
Jak to się w boisku utrzymało to raz. Dwa. Jak to się utrzymało przy nodze przeciwnika, to ja nie wiem. Koniec pierwszej połowy. Jak widać, no mecz w miarę, w miarę wyrównany. Fuck! Noż kurde mać, ale się tam zrobiło. Przestrzeni z dupy, no i... No. Easy. Szybka kontra, Lukaku dwa dwa. No nie, no nie, no nie. Ja wiem, co tu będzie. Ja wiem, co tu będzie. Dobra, chyba się udało. Wyrzeźbiony remis, ale lepsze to niż nic. Dobra, dajemy Ronaldinho kolejny, kolejnego tego Rabona. Czy Rabonę, Rab, Ronaldinho? A nie ma, no to dodajemy. W Ronaldinho wykończymy po prostu. Szkoda, że man marking akurat, ale szkoda. No cóż, man marking to bardziej pod, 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 pod obrońców. Zmieniłem troszeczkę ustawienie, dalej powiedzmy, że to jest trzy pięć dwa, ale to wygląda tak. Taka troszeczkę, można powiedzieć, że jakbym zrobił coś takiego, to nawet by to wyglądało jak choinka. Tak z deczka, nie? Ładnie, nie? <laughs> I myślę, że to będzie ciekawie na pewno wyglądać. Mamy w jednej linii dwa, cztery, sześć, siedem zawodników. No i zobaczymy, jak się to spisze. Zagramy sobie mecz. Czekajcie, w eventach już mamy. Tutaj mamy zrobione. No to przechodzimy do eFootball League. Zobaczymy, jak się ta formacja sprawdzi. eFootball League. Łe. No i co robisz? Co robisz, debilu? Ja pierniczę, jaki wylew. No, no kur... Ja pier... No, kurde mać się, człowiek naprodukował, ta piłka to się odbija po prostu jak w pinballu. Nie da się. Nie da się kompletnie. Nie, noż kurde mać, większego pecha to chyba nie można mieć. Ej, kurwa, elo. Tak się to robi w pizdu. Do dupy ta formacja, szczerze mówiąc, i tyle. Dobra, mamy czwartek, wpadła jakaś aktualizacja, mamy jakichś big time'ów w, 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 w standard, standout players. Co to znaczy standout? Angielski to jest taki o. Z ośmiu klubów będą dostępni jako big time players. Jest to Gavi i inni, jest tam Rashford. To jakiś klub selection, co to kurwa jest? Ja pierniczę, Pumas. W ogóle jakieś paczki wpadły, mniejsza z tym. Zobaczmy, co my tutaj mamy do wykorzystania. Dawaj mi te free, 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 free paki. Quinones, Quinones, coś takiego. Lecimy dalej, tam jeszcze jedna paczka była. Pumas.
A huf to. Dawać jeszcze jedną paczkę. Worldwide. Mbappé jest i jest Antony, jest Enciso. Enciso. Taki, ta, taka, taka średnia ta drużyna. Zobaczmy, chyba żebyśmy Mbappé trafili, to wtedy wiadomo. Nacho. Nawet nie chcę otwierać. W ogóle Milan z A C Milan kontra Inter Mediolan w półfinale. Kurde mać, jaka paka będzie po prostu sztos. Do tego jeszcze drugi półfinał to Manchester City kontra Real. No to już jest po prostu koks. Koksownik taki, że kurwa aż się takie gorąco robi, że ja pierniczę. Dobra, zrobimy sobie tak. Dobra, spróbujemy takiego składu, bo ten, ta, ta choinka wcześniejsza mi troszeczkę się nie układała. Zobaczymy, może tutaj coś, coś zadziała. Dobra, i mamy zajebisty skład, znaczy zajebisty, no taki przyjemny, pozmieniałem sobie troszeczkę zawodników, dałem na atak Vardiego, dołożyłem Kante i jeszcze Koulibaly'ego do naszego składu i sobie przejdziemy do jakiegoś meczu, żebyśmy sprawdzili, jak ten skład się prezentuje. Dobra, skład przeciwnika. No i se gromy. Aj, no czemu podskakiwał? Trzeba było się ino położyć. I karny by był. Ale tak też może być. Pięknie. jeden zero. Neymarinho. Vardy? O kurn, ale przesadził z tą siłą strzału. Łe, ale nie fart. Po pierwszej połowie, jak widać, przeciwnik więcej strzałów, więcej okazji, ale jednak te strzały są tak trochę zza pola karnego, tak niechlujnie wykonywane i no i nie ma za bardzo z nich większego zagrożenia. No i dwa. Easy, easy. Nic się nie działo przez cały mecz, przynajmniej po stronie bramki przeciwnika, no i w końcu siadło. Przeciwnik robił takie, dużo takiego zamieszania, ale nic z tego nie wychodziło. O, i trzy. <laughs> Hehe. Kto to kurna jest? A, Oyarzabal, okej. I koniec trzy zero. Tak oto się to prezentowało wszystko. No przeciwnik, jak widać, dwa razy więcej celnych strzałów, ale no tak jak mówiłem, za pola karnego, takie nieprzygotowane. No i wyszło jak wyszło. Dobra, moi drodzy, to by było na tyle. Na razie pozostaniemy przy tej formacji, przy tych zawodnikach. Zobaczymy, jak to się będzie później sprawować. A póki co, dzięki wielkie za oglądanie. I trzymajcie się do kolejnego odcinka. Na razie.